Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, z tej strony Ania i witam się z Wami ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z przeglądem nowości z Mango. Jestem bardzo ciekawa, co tam mi przyszło. Już szczerze mówiąc, nie pamiętam nawet, co zamówiłam, bo paczka przyszła akurat w trakcie, jak byłam na wakacjach, ale jak już widzicie, jestem normalnie w normalnym klimacie i będziemy sobie mierzyli, więc bierzcie coś do picia, coś do jedzenia, na co tylko macie ochotę i nie przedłużajmy. Otwieram paczuchę, zobaczmy, co tam przyszło i jakie nowości w trawie piszczą, jeśli chodzi o Mango i co tam w ogóle zamówiłam, bo kompletnie nie pamiętam. Dobra, jestem już w pierwszej stylizacji i mam tutaj, zamówiłam taką koszulę. Koszula ma długie rękawy, jest w paski. Rzeczy podlinkuję Wam w opisie. Powinny być, myślę, wszystkie dostępne na stronie. Ja zrobiłam swoje zamówienie na Zalando i podlinkuję Wam wszystkie te rzeczy, które kupiłam. I tak wygląda pierwsza rzecz. Czyli jest to koszula. Koszula ma fajne, długie rękawy, zdecydowanie, aczkolwiek mm, bardzo mi tutaj podlega ten, ten kołnierzyk. Jakoś tak mam wrażenie, że ona trochę jakby leci do tyłu, ta koszula, i że jest to taka bardziej, mimo że ona jest oversize'owa, to taka, wiecie, bardziej koszula, no może do pracy bym powiedziała, żeby ją jednak mieć cały czas tutaj dopiętą na ostatni guziczek, bo ten kołnierzyk jest tutaj, no jakby sztywny. On już tutaj jak, ona jest teraz odpięta i cały czas i tak jakby się zamyka. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli. No nawet jeśli ja ją robię w ten sposób, to ona i tak za chwilę, o, wystarczy, że zrobię dwa ruchy i ona z powrotem leci do swojej jakby głównej pozycji, czyli właśnie do tego, że się zamyka. Ale ogólnie rzecz biorąc, koszula jest w paski. Paski są jakby, te paski są czarne. Ma fajne ma te rękawy, że ma tutaj jakby, wiecie, te paski przy rękawach są w tą stronę, natomiast koszula ma paski właśnie pionowe, a przy rękawach są one poziome. I do tego dobrałam sobie, już Wam pokazuję, do tego zamówiłam sobie spódnico spodenki. E, od razu już mówię, są niewypałem, ponieważ no jakby ja mam wrażenie, że one są mi niestety za małe. E, jakby nie miałam tutaj żadnego najmniejszego problemu z dopięciem się w te e, spódnice spodenki. One, jak tutaj widać, są na e, taką, one są tak specjalnie zrobione asymetrycznie. E, tutaj mamy taką zakładkę i tą zakładkę się odpina i e, dalej mamy jakby te, o, spodenki.
W tym stylu. <laughs> Tak, więc ona jest taka asymetryczna, tutaj jest zaczep i e, to ma właśnie w ten sposób być. Aczkolwiek ja tutaj czuję, że jest mi po pierwsze za krótkie, no mam wrażenie, że są mi za krótkie te spódnice spodnie e, i nie czuję się w tym do końca e, komfortowo. Tak samo tutaj z boku nie do końca mi się to podoba, jak to się układa. E, kiedy właśnie chodzę, to wygląda to tak, jakby mi tutaj coś odstawało, a tutaj naprawdę ja mam jeszcze luz w tym materiale i te spodenki są dosyć elastyczne, więc no nie powinno się takie coś dziać. Prawdopodobnie jest to tutaj jakoś słabo odszyte, no bo jak widzicie tutaj cały czas mi się tak ty, ten materiał jakby zagina, więc no nie do końca. Baleriny nie są z mango, nie wiem czy je widać, ale nie są z mango, są z Zary. Mm. I akurat były pod ręką, więc dlatego do nich mierzę. Ogólnie spoko te spódnice spodnie, no tylko, że tak jak mówię, kurczę, mogłyby być tutaj troszkę, e, troszeczkę dłuższe. No zwróćmy uwagę na to, że ja mam jednak metr osiemdziesiąt, więc tutaj e, na pewno na, na większość dziewczyn będą zdecydowanie <laughs> dłuższe. No ale tak jak mówię, w moim przypadku troszkę dziwnie się to układa. To marszczenie po prostu bardzo mi przeszkadza i e, to mi się akurat nie podoba, ale same te spódnice, spodenki są w porządku. Koszula ma długie rękawy, naprawdę fajne, nachodzące na um, dłonie i sam materiał jest bardzo e, przyjemny tej koszuli. E, aczkolwiek nie jest to nic tutaj, co by mnie jakoś zachwyciło e, i co chciałabym mieć w swojej szafie. W porządku ta, zarówno spódnica, spodnie, jak i koszula, ale nie ma miłości, więc przejdźmy dalej, zobaczmy, co tam jeszcze mam, a jak widzicie, zrobił się bałagan, więc trochę tych ubrań tam jest. Ok, jeśli chodzi o następną rzecz, no to mam tutaj, wróciłam do swojego sweterka, on nie jest z mango i mam tutaj taką spódnicę, ale powiem Wam, że bardzo słaba ta spódnica, czekajcie. Jest taka, nie wiem, taka, bym powiedziała, bardzo słabej jakości jak na mango, mam wrażenie. Ten materiał jest totalnie w ogóle rozciągliwy. Ja myślałam, że to będzie taka, wiecie, tweedowa spódnica, a ja bym powiedziała, że to jest bardziej taka sweterkowa spódnica. Ona ma tutaj mega dużo w sobie w ogóle elastanu, jest na gumce. No i ten materiał jest taki, że mam wrażenie, że ona, nie wiem, po dwóch razach to by była jakaś masakra, by się rozciągnęła i totalnie w ogóle wygląda tanio, wygląda jak, no, no nie podoba mi się ta spódnica, jest jakaś taka, nie wiem, no dziwna, Nie, nie, ja tu w ogóle włożyłam do niej ten sweter, ten mój sweter jest dosyć e, e, gruby, ale tak jak mówię, ona ma tutaj bardzo dużo w sobie e, takiego ciągnącego materiału i sam ten materiał jest e, no taki, taki bym bardzo powiedziała kiepski. Nie ma tu niestety, aha, tutaj jest skład. I większość tutaj widzę w składzie to jest akryl, już tak na szybko akryl, poliester i trochę bawełny, ale głównym składem jest akryl i tak właśnie to przypomina taki, wiecie, niezbyt dobrej jakości sweter, który po dwóch praniach się rozciąga i jest do wywalenia, bo się do niczego nie nadaje i tak właśnie wygląda ta spódnica. E, więc tutaj mimo ładnych guziczków, które mnie skusiły i tak jak mówię, myślałam, że to będzie tweedowa spódnica, no to jest to bardzo, bardzo kiepska spódnica e, i e, tutaj jestem na nie. <laughs> Następną e, tutaj rzeczą, którą mam, jest kamizelka i kamizelka, jak widzicie, ma bardzo ładny kolor takiego, e, takiej kawy z mlekiem. E, kolorek mi się podoba, czarne guziczki, z tym, że nie podoba mi się ta kamizelka z tyłu. Zobaczcie, jak ona wygląda z tyłu. Ta kamizelka z tyłu jest taka z jakby lekkiego połysku, z lekkim połyskiem. I to już mi się tutaj totalnie nie podoba. To dla mnie wygląda jak, ten tył wygląda dla mnie jak kamizelka kelnera. Nie obrażając oczywiście kamizelek kelnera, ale ten tył mi się nie podoba, ponieważ no tutaj wolałabym, żeby był z takiego materiału jak ten przód, czyli tutaj ładnie widać ten materiał, tak tutaj podoba mi się, jak to jest uszyte. No i normalny jakby materiał, elegancko, fajnie to wygląda. Natomiast ten tył, tak jak mówię, no nie podoba mi się ten tył. Nie jest to mój styl, wolałabym, żeby był po prostu cały taki materiałowy, żeby tył był taki sam jak przód, a tutaj tak no słabiutko troszkę z tym tyłem. Nie wiem, co wy myślicie o tym, no ale mi się osobiście taki tył nie podoba. Tak jak mówię, kojarzy mi się to z takimi czarnymi kamizelkami kelnerowskimi, a że takie po prostu nosiłam <laughs> chodząc do szkoły, bo trzeba było takie nosić na niektórych przedmiotach, to no nie podobają mi się takie kamizelki, bo no tak mi się jakoś to kojarzy, przykro mi. <laughs> I nie, nie, nie wybrałabym takiej opcji na ulicę. Materiałową jak najbardziej, nie ma problemu, ale z takim satynowym połyskiem to już nie. I jeszcze tutaj mam spódnicę, długą spódnicę jeansową. Wiecie, że już szukałam takiej spódnicy ogólnie latem, w Kosie zamawiałam, ale była mi za duża. Fajna ta spódnica, ładnie się układa, myślę, że nawet fajnie leży tutaj z tyłu, z tego co widzę w lustrze. Fajny jeans i delikatnie elastyczny. Kolor jest jasny, ale wiecie, nie jest aż taki, taki mega jasny, żeby wpadał w biały. Ma wysoki stan, więc tutaj fajnie się układa. No i to rozcięcie z przodu, wygodnie się w niej chodzi. Kieszenie tutaj, tak jak mówię, z tyłu tak wygląda.
Myślę, że akurat ta spódnica jest bardzo fajna. Muszę zerknąć potem, ile ona kosztuje, bo tu niestety nie ma, mam ją w rozmiarze M. Koszula oversize'owa też była w rozmiarze M, ta spódniczka też była w rozmiarze M i kamizelka jest w rozmiarze L. Także no, tak to wygląda. Choć wolałabym chyba, żeby ona była całkiem dłuższa, może trochę nad kostkę i wtedy by mi się jeszcze bardziej podobała, a ona mi się kończy tak no z dobre piętnaście centymetrów nad kostką, więc hmm, no nic. Zastanowimy się. Nic na siłę, wiosna dopiero nadeszła, więc mam jeszcze trochę czasu, żeby sobie jakąś znaleźć. E, dawajcie znać, co myślicie, a ja przechodzę w takim razie do następnej rzeczy i z tego, co widzę, to już chyba nie mam żadnego dołu, więc założę sobie po prostu jakieś swoje spodnie e, i przymierzymy sobie to, co dalej tam mam. Mam już na sobie następną opcję, jest to też kamizelka. Powiem Wam, nie taka łatwa sprawa, jak się odepnie te guziki, z powrotem sobie e, uświadomić, jak tą kamizelkę <laughs> się zakłada, ponieważ ona ma z tyłu na plecach e, takie plecy. Także jest to taka trochę, bym powiedziała, bardziej odważna kamizelka e, i wygląda właśnie w ten sposób, więc e, tak, e, najlepiej najpierw zapiąć jeden guzik na dole i potem przełożyć sobie e, tą część e, do tyłu i zapiąć następne dwa guziki. Taki mały tutorial, jakby ktoś się na tą <laughs> kamizelkę decydował, bo mi to trochę zajęło, nim się skapnęłam dalej, jak z powrotem ją założyć. Mówię, och, jak to było teraz, aby jej tylko nie pobrudzić. No, więc ym, kamizelka wygląda w ten sposób, w energetyzującym czerwonym kolorze. <laughs> Ale, ale tutaj ona jest mi niestety troszkę za duża. Mm, odstaje mi tutaj delikatnie z boku i odstaje mi tutaj przy biuście, więc nie czułabym się w niej komfortowo. Będę ją odsyłać. Nie wiem, jak na razie nic z tego zamówienia mi się nie podoba, tak jak myślałam, że będzie mi się podobało. Wszystko jest, bym powiedziała, takie no średnie, takie, no ale może to dlatego, że zaczęło padać i pogoda jest do bani. Też tak może oczywiście być. <laughs> Mm, tak, tak wygląda ta kamizelka. Fajne są te odkryte plecy z tyłu. Jest to na pewno, wiecie, taka no ciekawsza trochę opcja. A właśnie na lato myślę, że jest to coś innego. I ten kolor twarzowy, czerwony, ale, ale nie, ale no jakoś tak, no nie wiem, no nie, nie.
Mierzmy następną rzecz. Zobaczymy, co tam jeszcze. Dobra, mam już tutaj marynarkę. Jedną marynarkę mam w kolorze czarnym, drugą mam w kolorze e, grafitowym i one troszeczkę się od siebie różnią. Ta jest akurat tutaj w kolorze czarnym. Jest zapinana tutaj na dwa guziki. E, długie rękawy w tej marynarce i ona jest taka fajnej, fajnej długości. Nie jest za długa, nie jest za krótka. To jest coś, czego szukałam e, kiedyś. E, Pamiętacie pewnie w tym filmie o idealnej marynarce, której nadal nie znalazłam. <laughs> W tamtym kolorze, bo znalazłam inną idealną z idealnych w innym kolorze, no ale nie o tym teraz mowa, nie gmatwajmy się tutaj, bo za chwilę się zagmatwam w tym, co mówię. <laughs> W każdym razie um, tak wygląda ta marynarka. Fajna, jest myślę bardzo spoko. Czarna, długie rękawy, fajne tutaj te poduchy. No, zaraz zobaczymy, ile ona... Ona jest w rozmiarze w ogóle X L, widzę. Normalnie raczej noszę L-ki, ale przy marynarce spoczko, nie przeszkadza mi to, bo przynajmniej jest troszkę większa i są dłuższe rękawy <laughs> przeważnie. Tylko właśnie czasami niestety te większe rozmiary. Już potem są też jakby w szerokości, e, oczywiście troszkę większe, no i nie zawsze się to akurat fajnie układa wtedy, więc trzeba na to oczywiście patrzeć, ale ta marynarka bardzo mi się podoba. Czarna, krótsza marynarka. Jak tak teraz pomyślałam, to wszystkie moje czarne marynarki są raczej dłuższe, więc no tutaj mam małą zagwozdkę. Zastanowię się nad nią. W ogóle jeszcze wzięłam torbę. Mówię, zobaczmy sobie to, stwierdziłam, że zobaczymy sobie torbę z Mango. Jak wiecie, nadal szukam. Tak, szukam, ja dużo rzeczy szukam. <laughs> Ale wiecie, jak to jest. Muszą być idealne rzeczy, takie jakie chcemy. A jak już omówiłam Wam ostatni filmik, no akurat na wakacjach teraz kupiłam sobie torbę, ale to nie zmienia faktu, że i tak nadal przydałaby mi się skórzana torba, duża torba. To oczywiście z Mango nie jest skóra, prawdziwa skóra, ale wydaje się całkiem fajna. Duża, sztywna. Taki coś a la, no worek, nie worek, e, nie, nie wiem jak to się nazywa. Strasznie nie lubię tych e, folii na tych paskach. To mnie tak denerwuje, bo nie można tego dokładnie zobaczyć na tym ramieniu, jak ten pasek wygląda. No dobra. Zobaczmy sobie razem. W środku zapinana na e, takie coś, na taki haczyk. Dwie komory. Sporo miejsca. I tu jest takie zapięcie w kolorze srebrnym. Fajnie jest też to, że to właśnie zapięcie tutaj jest w środku. Ładnie będzie tutaj przytrzymywało.
No i bardzo ładny kolor tej torebki jest na pewno brązowy. To jest kolor, którego ja ogólnie szukam. No, bardzo ładna ta torba. Raczej ze mną nie zostanie, no bo tak jak mówię, dopiero co kupiłam sobie torebkę, więc teraz się wstrzymam, ale jest myślę w porządku. Jest w porządku. To mam ostatnie dwie rzeczy, czyli marynarka, zaraz się oddalę, Wam pokażę, ale jeszcze na przybliżeniu zapomniałam o tym kąsku, czyli o tych balerinach. Baleriny myślę, że będą mi za małe. Widzę, że wydają się dosyć małe, zwłaszcza że one mają te ścięte czuby, ale super. Baleriny naprawdę fajne z tym tutaj takim, widzicie, z tym paseczkiem, który jest teraz mega modny i do tego ten taki jeansowy krój, tutaj delikatnie jakby podarte. No te baleriny są mega. Fajnie by było, jakby były mi dobre, to bym się cieszyła, a jak nie, to będę polować na rozmiar większy, ale czy w ogóle jeszcze będą, <laughs> tego nie wiem, ciężko, zobaczymy. No w końcu to nowa kolekcja, ale baleriny są super. Mięciutkie wydają się przynajmniej, no i ten, tak jak mówię, ten pasek, zaraz się przekonamy, jak to... Się przestraszyłam, myślałam, że mi tutaj leci. Dobra, zaraz się przekonamy, czy będą mi dobre. Wracając teraz jeszcze do marynarki, tak wygląda ta marynarka. I no tutaj marynarka ma zdecydowanie za krótkie rękawy. One nawet, że tak powiem, kończą się przed moimi tutaj nadgarstkami. I ogólnie sama w sobie jest krótka, ogólnie sama w sobie jest słabo uszyta. Jestem zdziwiona, że taka ma- marynarka w Mango. Ona jest w rozmiarze L, mam wrażenie, że jest mała. Ona ma tutaj dodatek elastanu. Nie wiem, czy to jest bardziej taka marynarka, żeby ją zapinać tutaj. E, ale, ale nie, marynarka mi się kompletnie nie podoba. Wygląda na małą, wygląda jak po e, młodszej siostrze ta e, marynarka lub no nie wiem, nie wiem. E, sam kolor jest w porządku. Natomiast baleriny są mi dobre i już Wam pokazuję, jak wyglądają na nodze. E, są w ogóle bardzo wygodne, aczkolwiek nadal nie wiem, czy nie zamówić ich lepiej w większym rozmiarze, choć naprawdę są wygodne. One są bardzo mięciutkie. Miałam wcześniej założone te baleriny z Zary, które mnie nie obcierają, ani nic z tych rzeczy, ale są sztywniejsze zdecydowanie. No, z tym, że wiecie, jak to jest czasami w butach w płaskim obcasie, mam po prostu wrażenie, że lepiej jest chyba mieć ten większy rozmiar, no bo one jednak na tej nodze e, nie tak, no jakby potem Żeby się tak nie rozczłapywały. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Dajcie koniecznie znać, czy też tak macie i czy wiecie, o co mi chodzi. Że te buty potem się tak na płaskim obcasie jednak jak chodzimy czasami, no tak jak trochę z emu, nie? Tylko emu idą do środka, no i tak samo buty na płaskim obcasie mam wrażenie trochę też, ale e, może się mylę, może to jest tylko w mojej głowie. <laughs> Bardzo możliwe. Mm, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają te baleriny na nodze. Sekunda. Baleriny na nodze wyglądają w ten sposób. Ja to oczywiście pod spodem mam, wiecie, taką skarpetkę na palce, więc tutaj jak widać nic nie wystaje. Są one fajne, mają te ścięte czubki. No i ten paseczek bardzo mi się podobają. Naprawdę mega takie inne. Jest to na pewno coś, co nie każdy <laughs> będzie miał. A jak wiecie, dużo jest teraz tych balerin z paseczkami, ale tutaj naprawdę te e, mi się podobają w tej opcji właśnie jeansowej przetarcia plus ten pasek taki inny. E, czekam na Wasze opinie. Nie wiem, czy planujecie kupić takie baleriny w tym sezonie. Mi się bardzo podobają. E, i zobaczę, czy będą w rozmiarze większym. Dopóki nie dostanę ich w rozmiarze <laughs> większym, będę trzymać je w rozmiarze mniejszym. Tak długo, dopóki nie będę mogła ich odesłać, <laughs> w razie co. Ale nie, myślę, że zostawię je, żeby po prostu porównać, jak przyjdą w większym rozmiarze, żeby nie były z kolei za duże. Ale bardzo, myślę, spoko. Cute.
To było nasze krótkie mierzymy. Czekam na Wasze opinie. Nic mi się tutaj nie spodobało oprócz tych butów. W sensie są w porządku niektóre rzeczy, ale nie chwytają serca, natomiast buty chwytają serce. I buty podobają mi się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. Więc mm, no. Na buty, tak jak mówię, będę polować. Dawajcie znać, co Wam się podobało. Subskrypcje poproszę i łapki w górę. Cieszę się, że mogłam do Was wrócić i z powrotem sobie trochę ciuchów poprzymierzać. Brakowało mi tego. Możliwe, że było to mierzymy takie tym razem troszkę e, na nie, bo wiecie, jak to czasami jest, jak zamawiamy jakieś rzeczy e, i mija dłuższy czas, nim je przymierzymy, tak jak teraz w powrocie e, dopiero zabrałam się za to mierzymy. I możliwe, że przez to za długo te rzeczy leżały, w związku z tym już nie ma do nich tego takiego serca i pociągu, ale w każdym razie do butów jest, zdecydowanie do butów jest. Buty to jest super sprawa, bardzo mi się podobają. Jeszcze raz to powiem, mega mi się podobają, ale ciekawa jestem Waszej opinii, więc kochani, łapeczki w górę, subskrypcje i oczywiście miłego wieczoru, pięknego dnia, dobrej nocy i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!